Oficjalnie wróciłem, a co więcej dowiecie się w tym odcinku. Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Jestem w mieście Siem Reap, ostatni wieczór. Nie nagrałem. Witam wszystkich serdecznie. Jestem w mieście Siem Reap. Ostatni wieczór. Byłem wysłać skuter i jutro się zawijam do stolicy. Tak więc myślę, że jeszcze w tym odcinku może zahaczymy o stolicę, a jak nie, to w następnym. Póki co jeszcze wyciągamy z tego miasta ile się da, nagrywamy co się da. Dla kontentu. Słuchajcie, w ogóle pakowania nie ruszyłem. Miałem trochę walizek, ale dokupiłem 3 duże i jedną małą, tak jak widzieliście pewnie na poprzednim filmie. Także wracam, tutaj jestem. Baza The Amazing Residence. Ale to już ostatnia noc. W ogóle dzisiaj zamierzam się nie położyć spać, bo jutro o 7 wyjazd. Jak się położę, to nie wstanę pewnie. A trzeba jeszcze się pakować, coś nagrać. Wypiłem całą sodę, tak więc wpadłem jeszcze do sklepiku kupić sobie 4 butelki na wieczór. Ciekawe, czy mają kokosy. Jak mają, to jeszcze kokosa może bym zaliczył. Ktoś jedzie street foodem. Dobra, ja wbijam się na górę. Jeszcze tu została jedna walizka na dole, ponieważ ostatnio jak wchodziłem, to wziąłem tylko dwie i małą. A tymczasem kawa na wieczór, robię mocniejszą. Trzymam w takim pojemniku zawsze, żeby nie wietrzało i się łatwo dozowało, nie? Tylko mielimy. Tak samo wolę tą kawę w ziarnach niż mieloną. Moment, co jest? Niedomknięte. Poczekajcie. Aha, i słuchajcie, zaraz będzie u mnie Tomasz, Tomek, mój sąsiad, który mieszka pode mną. No z tego powodu, że ja też się z nim tylko raz tu widziałem. Później był raz na moment i chciał, żebym gdzieś z nim szedł. Ja odmówiłem, wiadomo dlaczego, bo mówię, jestem na diecie i teraz priorytety są ciut inne. Wytłumaczyłem mu to, że po to wyjechałem ze stolicy, żeby tutaj w spokoju i harmonii robić swoje sprawy. No ale teraz wyjeżdżając, no to się z nim zgadałem. Wpadnie teraz zaraz do mnie. Był przed chwilą, ale tam coś do siebie wrócił się na moment. No i się, że tak powiem, mieliśmy żegnać, ale wyszło tak, że też jutro pojedzie ze mną tym busem do stolicy. Zobaczy sobie stolicę i będziemy też coś tam myśleli, co dalej. To znaczy ja mam swoje sprawy, on tam będzie miał swoje sprawy, ale chcę tak ode mnie, że tak powiem, żeby mu coś doradzić, gdzie pojechać, skontaktować z ludźmi i tak dalej, tak więc... A zaraz tu będzie, tak więc pewnie się też troszeczkę wypowie.
A mi tak też trochę głupio było, że jest rodak, a ja pewnie z filmów mnie kojarzył, że można codziennie gdzieś tam ze mną się wybrać, a tu kurde Adam nie taki jak na filmach, ale Adam jest taki jak na filmach, ale nie w tym okresie, zresztą teraz też filmy są takie, jakie są, tak więc wszystko się zgadza, nie? Tak jak mówię, trochę mi tak już było głupio przed nim, ale ten, bo tam się pytał codziennie, żeby się gdzieś wyskoczyć, pogadać chciał i tak dalej. Także dzisiaj jest ten czas i jutro jedziemy razem do stolicy. No mówię głupio w tym sensie, że przejechał 8000 czy ile tam jest kilometrów z Polski tutaj i już jest piętro niżej, a nie może się do mnie dobić, tak? Tak więc tutaj kurde ostatnie metry i bariera, nie? A de facto po to przyjechał do Siem Reap, bo wiedział, że ja jestem i tutaj w tym samym kurde hotelu sobie zamieszkał. Zresztą zrobił mi taką niespodziankę, ktoś puka. Wcześniej pisał, ale do mnie dużo, dużo ludzi pisze i ja nie wiem, kto pisze. Mówią, wpadnę, będę za miesiąc i tak dalej, będę za 2 tygodnie, będę za 3 miesiące, jak tam sobie sprawy załatwię. No z reguły w 95% ci ludzie później nie przyjeżdżają. Ja zapominam, a tutaj zapukał i mówi, mam sól kłodawską. Mówię, kto to, nie? No właśnie przyszedł, także tego, właśnie o tobie mówimy, wiesz, tutaj.
Już została końcówka.
No typowy sąsiad Polak, kurde. Co tam masz?
Przepraszam, ale już końcówka została.
To wystarczy, wystarczy, bo ja się dzisiaj nie kładę spać, a ten, no bo muszę tutaj działać, nie? A to możemy tak po sąsiedzku, żeby nie było, nie? Jeżeli jest to keto oczywiście, nie? A to jest jakaś lokalna, czy co to jest?
To jest lokalna, tak, ale jakaś bardzo lekka. Ja to piłem normalnie tak bez...
Nie jest słodkie, nie jest na...
Nie, nie, nie. Taka...
Tu nie ma składu, nie ma ani ładu, ani składu. 33, 23%.
To takie lekkie, że ledwo.
Wiesz co, ja tego nie chcę pić. Także zaraz tą sprawę inaczej rozwiążemy. Ja mam końcówkę chińskiej.
To ja mam...
To się tę końcówkę roztego, a ty sobie pij to. No i tak jak widzieliście, to były właśnie te powody, że zawsze nie miałem czasu ani ochoty się spotkać. Może ochotę miałem, ale tak jak mówię tutaj na wyjeździe inne priorytety. I tutaj właśnie było naocznie pokazanie dlaczego, bo taki właśnie w porządku Polak, katolik, mówię to w cudzysłowie, w jakimś takim kontekście kulturowym, a nie religijnym, z wschodniej Polski, to zawsze się tak miło zachowają. Przywiózł trochę rzeczy dla mnie, zresztą to było pokazane. A więc taki to koloryt tutaj, ale No to tyle, tak? Czekam. Czekam, znowu poszedł jeszcze do siebie, bo proponuję coś innego. On też ma jakąś tam chińską z gwiazdą 56%, także po kieliszeczku, za sąsiedztwo. Ja później działam, bo ja jeszcze mam jeden film dzisiaj do nagrania na ten mój drugi kanał. Zapraszam Was. Tutaj chciałbym jeszcze jeden nagrać na ten kanał, raport z akcji, który teraz oglądacie. Taka koncepcja, że jeden film pójdzie po prostu po zdjęciach. Ja ostatnio też zapowiedziałem Q&A, ale te Q&A pytania były de facto odnośnie Tomka. Ja nie chcę na razie o nim mówić, bo to co wiem, nie wiem, czy można powiedzieć, nie można powiedzieć, ja też za dużo nie wiem. Tam było może jakieś 2-3 pytania nie odnośnie Tomka, to postaram się wyszukać, a chcę taki film zrobić na podstawie zdjęć z Kambodży, czyli będą szły slajdy, a ja będę opowiadał, czyli będzie jakiś monolog. Dobra, słyszę już kroki, na razie się rozłączam. Także dla zdrowotności po kieliszeczku. Słuchajcie, u mnie godzina 11, Tomek poszedł do siebie, też się tam będzie pakował. Ja do rana zostaję na czuwaniu, na Oriencie, bo no muszę działać, już się pewnie nie będzie opłacało spać. Chcę dziś jeszcze film na mój drugi kanał nagrać i tak dalej, to już mówiłem, ale nie wiem, czy dzisiaj się jeszcze widzimy, czy widzimy się dopiero jutro już w busie. Tak czy inaczej film się jeszcze nie kończy. Słuchajcie, a wiecie co najśmieszniejsze? Że tutaj w tej sypialni, na tym łóżku, spałem tylko raz przez miesiąc. Zawsze na tej sofce, zawsze coś robiłem. Na koniec sobie puszczałem Jackowskiego, czy Atora, czy jakiś inny geopolityczny wykład i zasypiałem. Raz tylko spałem w sypialni, nie? Przez miesiąc. Kaczmarskiego sobie puściłem, słucham. Zawsze mi towarzyszył od bardzo młodych lat. Dobra, działam. Słuchajcie, w roboczych ciuchach jadę, dojadę na miejsce, wywalam już tą naszą kultową koszulkę. Za duża i już taka sprana. Słuchajcie, mapy już nie ma, nie ma już niczego. Ja biorę ostatnie rzeczy, walizek poszło, zabrakło mi jednej walizki de facto. Także na dole wam pokażę, schodzę i żegnamy to miejsce. Jedziemy do stolicy, tam już czeka Krzychu z jakąś pizzą. Słuchajcie, my już jedziemy, auto zapakowane, nawet nie było czasu tam nagrywać przed wyjazdem. Także już jesteśmy w busie, po drodze się zatrzymamy gdzieś parę razy pewnie. Będę nagrywał, ale auto. Ciężarówka. Cabrio. Mamy stopa. Mamy pierwszego stopa. Jest i Tomasz. Poczekaj, ja jeszcze idę, ja jeszcze sobie zajaram, wiesz?
Nie lighter.
I have.
Dziękuję. Odwalił mnie.
Ciężko się robi.
Byłem tutaj po drugiej stronie ulicy rozmienić sobie pieniądze w tym ala kantorze. Zobaczcie, ile kiełby się tutaj smaży. Nie, nie smaży, tylko suszy. Cały wieszak. Zapach pierwszorzędny. Przejazdowa droga Siem Reap Phnom Penh. Tam nasz bus po drugiej stronie. Trzeba ostrożnie przejść przez ulicę. Dobra, i znów jedziemy. Samochód załadowany. Yeah. A za godzinę gdzieś mamy stanąć, się posilić. Także mamy przystanek, knajpa. Wita nas taki oto dżentelmen. Dzień dobry panu. Elegancko. Trzeba jeść w maskach. O. Tak wygląda wewnątrz. Jest stara maszyna do pisania. Są takie ładne fotele, krzesła. Tam też jakieś artefakty, sklepik. O, tam jeszcze można usiąść nad jeziorkiem. Tutaj można sobie wybrać, co się chce jeść. Tutaj mamy maszynę do szycia. Chińska. Antyki. Tutaj jakiś ołtarzyk. A tutaj piękne jezioro. Elegancko. Czekamy jeszcze na kierowcę, bo poszedł do kibla. A ja tu sobie chcę nagrać, co mają w sklepiku. No i tu też mają różnego rodzaju antyki, pamiątki. Stary wóz. Zobaczcie, jaki tutaj jest kawał drewna. Alkohole, nalewki. Tutaj takie statuetki. Kiedyś, za czasów, kiedy dużo ludzi przyjeżdżało, latało, to kupowałem takie rzeczy dla naszych widzów, dla patronów. Teraz się nie da. Z tą wysyłką pocztówek też jakiś problem wynikł, ale myślę, że w stolicy to ogarnę.
A to są gwiazdy lat przedpolpotowych. Czyli taki jak z Czerwonych Gitar, zapomniałem nazwiska. Jak miał ten nasz? Napiszcie w komentarzach. No czujemy się jak w muzeum. Tutaj bębenki, miseczki, moździerze i takie drzeworyty płaskie, płaskorzeźby. Słuchajcie, zobaczcie, jak tu ładnie. Pewnie wieczorami dopiero się tu rozkręca. Chociaż też mają duży parking taki, widzieliście to i mogą autokary stawać. Ale jest tu ciut drożej niż gdzie indziej. Także ktoś tutaj, nie wiem, czy jakiś pan Polak siedzi, bo jak zacząłem mówić, to zaczął pokazywać kciuka do góry. Zobaczcie, jakie rozlewisko. Można zejść tam na dół i każdy może sobie takie coś wybrać. Słuchajcie, jak mówiłem komentarz, zauważyłem reakcję, od razu mówię dzień dobry i miałem odpowiedź jaką do widzów mamy?
No dzień dobry.
Dzień dobry. A zaraz, słuchajcie, się rozłączę i se z panem prywatnie porozmawiamy, bo nie wszystko może można nagrywać, tak więc dopiero się poznaliśmy, nie chcę tutaj robić akcji takiej, ale ponoć żona ogląda, to pozdrowić żonę proszę przed kamerą.
Ależ proszę uprzejmie, nie mam nic do ukrycia.
Aha, dobra, ja się tutaj pozwolę dosiąść, tylko muszę moją ekipę też znaleźć.
<laughs>
Dobra, tutaj trwają rozmowy, a ja mówię sobie, bo czekam na coś do zjedzenia, to sobie wyjdę, nagram. Mam nadzieję, że to pode mną się nie załamie, no w końcu schudłem trochę, nie? Fotki pstryknę. Tutaj to musi być wężów, bo takie podmokłe to lubią. No nie zerwało się. Też można na takim podejście grilla zrobić, tylko troszeczkę słońce daje mocno. O, bardzo ładne miejsce, a tam już dalej jezioro i widzę następna taka knajpa tam na palach. No a tutaj widzicie, każdy sobie może taki mieć osobną lożę pod strzechą. No a tu jest miejsce główne. Także o, miłe spotkanie, nie? Nasz widz, podróżnik. Od razu mnie poznał, pozdrowił żonę, to już widzieliście. Też jedzie do stolicy, też był w Siem Reap. Dobra, nawraca. No u nas to by pozwolenia na taki mostek nie dostali, bo by zaraz, że coś nie tak.
Tak nie może być. Dach się może zapalić. Tak miał mój znajomy, że coś mu tam przyszli i mówią, żeby pokazał certyfikaty, że te ściany się nie zapalą. Kazali przemalowywać jakąś inną farbą, bo ta nie ma certyfikatu. Dobra, i weszło moje danie, trochę warzywek i taka pasta mięsno-rybna. Dobra, on jedzie swoją drogę, też ma wynajętą taksówkę.
Mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy. Cześć.
Cześć, na razie. Tutaj pan gra na takim lokalnym instrumencie. Nie ma żadnej wrzutki, on tu chyba na etacie jest, bo gdyby miał jakąś wrzutkę, to byśmy zrobili wrzutkę. Dobra. Toilets. Zna się języki, co? Słyszę jakieś koguty tutaj. Ale już nie słyszę. Dobra. Trzeba jechać dalej w trasę. Po złości jak staję, żeby zrobić zdjęcie, to pieję, a jak nagrywam, to nie pieję, a nie chcę, nie pieję. Słuchajcie, tutaj zobaczcie, jaki ogromny parking. Mogą autokary stawać. Za główna droga. Dobra, wsiadamy i jedziemy. Ja tu mam poduszkę, sobie wyciągnąłem, koc, bo cały czas na mocnej klimie jedziemy. Tył cały zawalony walizkami.
Big problem.
Sprzedają te skorpiony, tarantule. Tutaj mają bazę, centralę. Zaraz wam pokażę.
Tu są jakieś świerszcze. Tutaj są robaki. Tutaj też. Tutaj są pisklaki. Tutaj są takie duże karakany. Tutaj mniejsze koniki polne. Tutaj zwykłe karaluchy czy żuki. A tutaj również pisklaki. Tylko inne. Płacimy pół dolara za takie dwa jajka. Dobra, nasz ostatni postój przed stolicą. Są dwa kokosy, jeszcze biorę. Paliwa nam nie trzeba, to było w poprzednich odcinkach. Także wezmę kokonata. Kierowca się przeciąga. Tomasz, nie wiem gdzie idzie, do kibla pewnie. Ja sobie jeszcze zapalę drugiego kokosa. Szybkie ruchy prawne tasakiem. Będzie otwarte. Strasznie wieje wiatr, jesteśmy na rogatkach miasta. Zaraz dojeżdżamy do Krzysztofa. Tutaj wjazd na jakąś wioskę. Ale pewnie mają też i tam swoją świątynię, tak mi się wydaje. Ciężarówki mkną. Zawsze tak jak patrzę, że w jakimś kraju dużo, dużo ciężarówek przeładowanych jeździ, to te kraje mają taki potencjał rozwoju, no bo ciężarówki są samochodami nieturystycznymi czy po zakupy do sklepu urzędników wiozącymi, tylko do pracy, do przemysłu, tak? Jeżeli się dużo cegieł i piachu wozi, to znaczy, że się coś buduje. O, i kolejna cysterna. I to nie z mlekiem.
Słuchajcie, Tomek jednak zostanie tutaj w hotelu, no ponieważ chce być w centrum, to już jest tak dosyć późno, jutro do nas przyjedzie wcześniej. A tak by musiał jechać jeszcze z nami do nas, tam posiedzieć, później sobie znaleźć tutaj, dojechać, a nigdy nie był w stolicy. Także zostaje tu.
Lekła?
A my jedziemy dalej. A akurat mieliśmy się zatrzymać i była rosyjska ambasada. Ja mówię, nie zatrzymywać się, bo dzisiaj sytuacja napięta. Mogą być nadwrażliwi. Także tutaj obok. Krzychu się ze mnie śmieje, <laughs> bo nie wiedział, że ja z walizkami. <laughs> A tu jest tych walizek <laughs> trochę. Zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery, tam poszły 5, 6, 7, nie? Plus te małe. O, jeszcze inne rzeczy, mapy, maty, takie jakieś torby.
Tyle mieszania było.
Tam jakieś torby jeszcze. Dwa słowa tylko, bo dawno cię nie było. Tylko dwa słowa.
Mnie dawno nie było, ciebie dawno nie było.
Aha, no tak, no i dobra, wystarczą te dwa słowa. Leć, po co masz lecieć? Krzychu mówi, że coś lepszego kupi, taką małą buteleczkę, a może i większą. I coś lepszego na przywitanie.
A, ogórki ma.
O, jeszcze pod ogórka będzie. Słuchajcie, no i na tym zakończył się mój miesięczny urlop. To tak chyba nawet ustawowy, tak? Miesiąc czasu w roku. Tym bardziej, że ja już parę lat nie brałem. Dużo, dużo ładnych lat nie byłem na urlopie. I chyba mi przepadło, nie wiem. W każdym bądź razie kolejne epizody w kolejnym odcinku. My teraz sobie tam z Krzychem poplotkujemy. Łapka w górę, komentarz. Teraz wam się jeszcze wyświetlą filmy proponowane. Polecam kliknąć. Do następnego odcinka. Cześć!